Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Słuchajcie, dzisiaj na odcinku może wiele wam nie pokażę, no ale na pewno pokażę nam to, jak się rozwinęła nasza postać. Słuchajcie, mamy już mm, trzeci dzień? Czy czwarty? E, trzeci lub czwarty dzień, słuchajcie, od startu serwera. Ja mam pięćdziesiąty poziom, naprawdę robię wszystkie zadania, wszystkie treningi, staram się e, jak najmocniej, jak najlepiej ulepszyć swoją postać. No i na razie powiem szczerze, jakoś mi to tam powolutku wychodzi. E, słuchajcie, nie ma dzisiaj ze mną Julitki znowu, niestety miała znowu ważne sprawy i coś jej wypadło. E, no ale dzisiaj mogę pozdrowić swoją drużynę. Siemanko! E, pozdrawiam. Nagrywam. E, słuchajcie, nagrywam, pozdrawiam całą swoją gildię, począwszy od Cukierari, aż po naszą rudą koleżankę zdechłą. Kochamy cię, Julitko. E, Cukiari, e, również Aniu, ciebie też. Wszystkich, słuchajcie, kochamy. E, no, gildia nam się rozwija, gildia nam się rozwija w miarę dobrze. E, pamiętajcie, że ja w tej gildii tylko sprzątam. Ja tu naprawdę jestem, nie jestem jakiś specjalny. Ja wiem, że jakiś tam wpływ na pewno mam e, na... na podejmowane decyzje, ale no nie bierzcie tego mm, tak jakoś super. Dobra, odwirujemy sobie to może. O, no siły dało teraz akurat mniej, to dobrze. No i gites, o to chodzi, słuchajcie. Siły, pamiętajcie, jak najmniej, jak najwięcej, e, jak najwięcej kondycji. E, dobrze, słuchajcie, wspomagacze, jak na razie widzę, że widzę, że jakoś spokojnie sobie dajemy tutaj radę. E, pozdrawiamy Ice-T, naprawdę pozdrawiam wszystkich z mojej drużyny. E, słuchajcie, zajmiemy się ligą, ale widzę, że tutaj jeden atak mi został tylko, co? Ojej, słabiutko. A ja potrzebuję osiem punktów przynajmniej. Ojej, dobra. No może akurat i od M D P się uda pokonać. Przynajmniej na to liczę, ale... Ale zobaczymy, jak będzie. Dawaj taksi, jeśli pokonam tą osobę, słuchajcie, to będę miał srebro dwa lada moment. Właściwie to za chwilę. Auć, ten kryt no był niepokojący, ale dajemy radę, dopóki póki co dajemy radę. No i tego się trzymajmy. Auć, taksi, nie daj się zjeść. Nie daj się zjeść, taksi, jedziesz. Kurde, unik, ten unik był raczej pechowy, ale jeszcze nic nie jest stracone, słuchajcie, jeszcze bijemy się do samego końca. Taksi, taksi, wierzymy w ciebie, lecisz.
Ajajaj, niestety, słuchajcie. Niestety troszeczkę nam zabrakło. E, no dobra, mm, odbijemy się wkrótce, odbijemy się za... Aha, teraz muszę wbić osiemnaście punktów, to już będzie niestety cięższe. E, słuchajcie, dostałem od was dwa tysiące pięćset dziewiętnaście wiadomości. Woohoo! Dziękuję wszystkim, że piszecie, słuchajcie, dziękuję wszystkim, ale to wszystkim. E, w trzy dni będziesz miał. E, nie, dzięki. W sumie to nie, nie, niekonieczne jest mi to. E, pozdrawiam wszystkich, którzy napisali. Naprawdę ja już gdzieś ilekolwiek bym tam zjeżdżał w dół, słuchajcie, tych wiadomości wszystkich nawet nie zobaczymy. Także dwa tysiące pięćset wiadomości od was. Dziękuję za to wszystkim, naprawdę, ale to wszystkim. Mega dobre zaskoczenie, słuchajcie. Już chyba w pierwszy dzień e, ujawnienia swojego niku na P L czternaście miałem już bodajże tysiąc, więc, więc dziękuję wam za to, że jesteście, dziękuję za to, że piszecie, e, dziękuję, że e, tak się o mnie martwicie. Patrzcie, nawet jak długo nam tutaj wiadomości usuwa, tyle ich jest, kurczę. Okej, lekka popita, słuchajcie, zdrówko wasze e, i mojej e, postaci. O, widzę, że tutaj jeszcze ktoś na, na, na końcu napisał. E, no, ale dobrze, mm, otwierzmy sobie może raz e, nowy towar. E, w ogóle słuchajcie, dzisiejszy dzień to jest ten dzień, od którego zaczynam oszczędzać nasze oponki i tak dalej. E, więc już za misję, słuchaj, te, za misję będę niestety płacił, e, płacił kasą, a nie oponkami. No z tego względu, że słuchajcie, po prostu, e, po prostu tego potrzebuję, no. Dobra, zobaczmy, jak tutaj nam te staty się wyrównają. No ja bym powiedział, że raczej kiepsko, ale dobra. Mniejsza z tym. O nie, no tak to już w ogóle też, te, też mi nie pasuje. Mm. O! O, to jest dobra itemka, to jest dobra itemka, tylko wtedy to trzeba sprzedać. Szkoda, że dopiero teraz to zauważyłem, no ale mniejsza z tym. Dobra, zakupimy sobie. No. I te statki już, już prezentują się troszeczkę lepiej. No i tego się trzymajmy i w tą stronę się, słuchajcie, kierujmy, a na pewno wszystko wyjdzie nam na e, dobre. E, no dobrze, słuchajcie, będziemy atakować kogoś na arenie. Ja jestem tutaj na pozycji no sto pięćdziesiątej siódmej, nie jest to nic wielkiego. Teraz jest, słuchajcie, taka walka, mega duża walka e, o topkę. No więc wiecie, jak to jest. Dobra, zaatakujmy sobie tutaj może koleżkę. Myślę, że te, te wygrane, słuchajcie, to na razie nie będzie nic super trudnego. O, sto trzydziesta siódma pozycja, dobrze. I tutaj plus trzysta, to również sobie mogę pominąć. E, pomijamy z tego względu, że nie chcemy tego oglądać. Skoro wiemy, że wygram, to, to, to po co, no? To, no, no, no po co? To, to się mija z celem. Dobrze, mistrzunio, a ty masz staty plus trzysta, to wciąż mogę cię zjechać. Tak, dobrze. Mhm.
Mistrzunio już nam poleciał w dół, ja poleciałem w górę. sto dziesiąta pozycja. Wow, gościu ma sześćdziesiąty trzeci poziom. No zazdroszczę, zazdroszczę. Tutaj plus dwieście, ale powinienem wygrać chyba. No, tak jak myślałem, wygrałem. No dobrze, i lecimy do góry. sto druga pozycja, słuchajcie, i lecimy wciąż do góry. I tutaj plus dwieście pięćdziesiąt znów również powinienem wygrać. Wygrałem, słuchajcie, udało się, z tego się, e, cieszę, po prostu się cieszę. Dobra, nic specjalnego. E, pięćset tego dostałem. E, plus piętnaście. Ale te staty nam, kurczę, jakoś tak dziwnie pospadały. No dobra, no ale trudno, zaryzykujmy. Ryzyko się liczy, słuchajcie, troszeczkę też na pewno. E, no dobra, a tutaj... Nie, to już, to już jest słabe. Mm, hmm, hmm, hmm. Nie, wiecie co, może odświeżymy sobie nowy towar jeszcze raz. O, oponki są, znaczy rzutki, jakie oponki? Dobra, oponki sobie wezmę na wszelki wypadek nawet. O! O, to jest super. E, tylko czy przypadkiem nie ma od razu tu jakiegoś lepszego? Nie. Dobra, to to sprzedajemy, słuchajcie, i bierzemy, e, nową, nową broń. No mamy już nową, troszeczkę lepszą broń. E, z tego względu, że te statystyki na nam się troszeczkę wyrównały, co jest na pewno na plus. E, no dobrze, ale mniejsza z tym. Minus dwa. Nie, siły nie, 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 nie. E, w siłę tutaj może nie inwestujmy jakoś specjalnie. E, dobrze, skoro słuchajcie, pokonałem już tutaj wszystkich, których miałem pokonać, no to teraz zostało nam, słuchajcie, porobić zadanka nadzwyczajne. Tak, i ja osobiście mam, e, słuchajcie, takie wrażenie, że, e, że ciężko będzie pokonać te zadanka nadzwyczajne, bo ja tutaj na bieżąco ostatnio robię, no ale sprawdźmy. O, na przykład takiego Yetiego. E, no go akurat pokonamy chyba. Mhm. Tutaj nie powinno być problemu z Yetim, chociaż wiadomo, ta gra potrafi zaskakiwać. No i po prostu czasem e, różnie to bywa, że to tak ujmę. No, no, mo-, no na pewno można to tak ująć. Dobrze, ale widzę, że no Yeti jakoś specjalnie tutaj ani nie unika, ani nic, wręcz przeciwnie. Dostaje kryty nawet. No to Yetiego udało się pokonać jako tako. Dobrze, dostaliśmy jakiś kubraczek nowy, za chwilę sobie go sprawdzimy. E, a cóż to za kubraczek? Mm.
Nie najgorszy. Dobra, no. Załóżmy sobie go plus piętnaście umek, no to... To znaczy, że jest w miarę spoko, nie? O, tutaj mam plus sześć umek, no ale z takimi statami... Mm, to ja bym raczej tego nie brał. Dobra, wrzucimy sobie tutaj na razie i poczekamy. E, Okej, słuchajcie, tutaj mam poziom pięćdziesiąty piąty, to nie jest w naszym zasięgu. Tutaj mam pięćdziesiąty, czyli ten, co ja mam, a tutaj mam też pięćdziesiąty. No dobra, na początku spróbujmy pokonać właściciela wyciągu Jonana. Jonan, kurczę, oporowy jest, no ale słuchajcie, też jakichś super statów nie ma, myślę, że powinniśmy go ogarnąć. Tylko mam nadzieję, że, że to zrobimy. Na razie jako tako wygrywam. Lekką mam przewagę, ale to nie jest nic wielkiego, słuchajcie, że, żeby tam się jeszcze tym chwalić. Mam nadzieję tylko, że wygram. Błagam, taksi, daj z siebie wszystko, daj z siebie wszystko. Wow, super, dobra, ładny cios i ładny unik z mojej strony. I jeszcze kryt, kurczę, no, szczęście nam dopisało w tym pojedynku. No i wygraliśmy, wygraliśmy. O, jakiś epicki kubraczek tym razem, kurczę, no nieźle. Plus jedenaście, no i tak, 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 tak fajnie, fajne w sumie statki. Dobra, to możemy sobie sprzedać. A z tym nic nie rozrobimy, bo tutaj nie mogę jeszcze otwierać. No niestety, no niestety. No, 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 no niestety, no. Dobra, pięćdziesiąty pierwszy poziom ma koleżka i jajka sprzedaje. Dobra, no to atakujemy ogrodzeniowego króla. Mam nadzieję, że wygram. E, no i na razie wszystko temu... E, e, wszystko tak zapowiada, chociaż no zobaczymy, zobaczymy. E, słuchajcie, daję radę jak na razie, oby tylko, obym nie dostał jakiegoś kryta, oby nie zaczął unikać. No błagam, zlitujcie się, przecież ja tylko chcę go pokonać, tylko na odcinku, wiecie, później pewnie nie będzie mi wychodzić, to chociaż teraz na odcinku. No i niestety moja przewaga została już zniwelowana, mój przeciwnik mnie dogonił właściwie z tymi atakami wszystkimi i H P ma już tyle co ja, a nawet więcej. Co dziwne, co dziwne, no ale jeszcze teraz jakoś się odbijam i super unik taksi, ładnie. Oby tak dalej, tego się trzymaj. No i taksi, taksi, słuchajcie, ostateczny to, że wykończy przeciwnika, tak! Jest! Dobra, dostaliśmy sto rzutek jeszcze. Spoczko. Mm, no dobra, słuchajcie, mamy minutkę właściwie na minutkę na ataki, to będziemy teraz pomijać. Ohydnego, palącego typa udało się zrobić. Jest! Kurczę, nie wiem, czy wyrobię się w tą minutę. Ja bym raczej nie powiedział. Ajajaj, peszek, nie udało się. No, no i niestety, słuchajcie, nie wyrobiłem się, nie wyrobiłem się, ale dostałem tam e, troszeczkę jeszcze tyle, e, co trzeba expa, no i mamy już rzuteczki. Okej, teraz możemy sobie odwirować chyba to, tak? Możemy, pewnie, że możemy i niestety wyszło raczej nam na minus.
Więc w sumie to możemy sprzedać. Dobra, odświeżamy nowy towar, a w nowym towarze, jak w barze, niestety nic fajnego nie ma. Czy to jest jakaś ściema? Czy też nie ściema? No wow, za dziewięć, no super. No ale plus piętnaście, no moglibyśmy wziąć niby. To weźmy sobie, no. A co nam tam szkodzi? A tutaj plus siły dodaję, to, to się mija z celem. E, dobra, słuchajcie, mamy trzy tysiące do rozdania w sumie kaski, więc rozdajmy sobie jakieś statystyki małe może. Tak, dobra. No a teraz możemy już atakować chyba tak, w lidze, dobra. Hmm, za kogo tu mam dziewięć na przykład i tu mam dziewięć. Dobrze, zaatakujmy tego za dziewięć. Nemeczek, o proszę. Pozdrawiam mojego kolegę z klasy, na którego mówią Nemek. Pozdrawiam cię, Sido. No i słuchajcie, za kogoś muszę teraz dostać dziesięć, albo będzie lipa, ale za nikogo nie dostanę dziesięć, no to niestety, słuchajcie. O, Optimus Prime, czy możesz do nas dołączyć? Eee, no zobaczymy, zobaczymy, czekajcie, który ma tutaj koleżka. Eee, brak drużyny, hmm. Eee, czekajcie, ile będzie kosztowała go wejściówka? sto pięć oponek. Eee, sto pięć, eee, chwila, sto pięć oponek, wejściówka. No niestety, słuchajcie, czekamy, no nie mamy na razie miejsc w tym, także musimy, e, musimy troszeczkę się z tym ograniczać. E, dobra, mogę już kogoś bić znowu na ręce, chyba że uda nam się to jakoś fajnie przeforsować, żeby, słuchajcie, tej inteligencji nam tu tyle nie zabierało. Znowu zabiera. No i bez sensu, no i straciłem dwie oponki tylko tak, tak wiecie, tak na nic. No nawet więcej niż dwie, bo trzy. Teraz moja trzecia leci. Eee, no i zaś, zaś, zaś nie jest za dobrze. Dobra, zobaczymy co tam... A, pomóż wszystkim, oczywiście pomagajmy, pomagajmy sobie nawzajem. E, pomoc jest, słuchajcie, potrzebna. E, no dobra, za chwilę będę się zabierał za robienie e, tych misji, ale najpierw skrócimy sobie tutaj, no bo, bo czemu by nie? No i atakujemy. pięćdziesiąty poziom, myślę, że wygram. Tak, wygrałem za pierwszym razem, nie było problemu. Eee, o, to akurat możemy zainwestować. Tutaj widzę, że w miarę spoko. Um, aż tyle z inteligencji, nie wiem, czy się opłaca zjeżdżać. Um, no dobra, atakujmy może dalej. No po prostu dalej atakujmy. pięćdziesiąty piąty poziom, o kurczę. No i gościu już ma generyczny, a czy ja mam tą maskę z generycznego? Już nie mam. Aj, szkoda. No cóż, no.
pięćdziesiąty piąty, a tam trzeci ma tutaj, tutaj, tutaj ma pięćdziesiąty drugi. No i tego przeciwnika musimy atakować teraz. Załoga do mycia okien. Myślę, że mogę ich pominąć i wygrałem. Juhu, jestem z siebie taki dumny, słuchajcie, jestem taki dumny z siebie. O, o, bardzo fajne statystyki nam daje. I na plus, na plus oceniamy to oczywiście. O, dziękuję, mamo. Eee, możesz zamknąć drzwi? No, mama dała mi merci. Mm. Mm, mm. Nom, nom. Mm. Wybaczcie. Musiałem pożywić swój, swój umysł. Z tego względu, że no i nie starczy mi. Mm. Nie, nie ryzykujmy tak. Musiałem swój umysł pożywić merci. Dobra. E, kogo by tu teraz atakować? No chyba tego nam pozostaje atakować, ale... Jej. Ale dostajemy tutaj z kretesem. No, niestety, chyba tego jednak trzeba atakować. Tak będzie lepiej. Skracamy sobie nasz czas oczekiwania na... E, oczywiście pilocikami. No i Gaunter, słuchajcie, Gaunter, wiceprezydent, ma za dobre staty. Uff, niestety, już na razie nikomu nie damy rady tutaj. Z tego co widzę. No po prostu nie damy rady, no. Mm, aha, możemy kogoś zaatakować. No tak, no tak. Dobra, zobaczymy sobie, która pozycja. Setna. No to jestem akurat top sto, super. Dobra, grubego. No widzę, że niektórych można jeszcze atakować bez rzutek. I wiem, że spokojnie dam radę. No, spokojnie dam radę. dwieście trzydzieści H P. O, co tam. No liczę, czasem trzeba mieć szczęście, <laughs> słuchajcie, no czasem trzeba się i to szczęście się czasem przydaje. Zresztą jak sami widzieliście przed chwilą. No tutaj plus trzysta znowu, no to powinienem dać radę. No i dałem radę. O to chodzi, o to chodzi. O, sto honoru i mamy od... Wow! pięć tysięcy, pięć tysięcy mamy. No pięknie, no i już, już siedemdziesiąt oponek znowu wróciło. W ogóle już kupiłem naprawdę tyle oponek, że, że, że się zdziwiłem, że jak szybko tyle wydałem. No słuchajcie, sto poszło na drużynę, więc niestety reszta wspomagaczy i tak dalej, trzeba było wszystko poogarniać. Uuu, plus czterysta to dość sporo. No dobra, daliśmy radę i to się liczy. E, która ja już tam pozycja? pięćdziesiąta dziewiąta. Uuu, tu już tutaj ranking, słuchajcie, zaczyna się być taki poważniejszy troszeczkę, no ale tego już nie uda mi się zrobić. Tak myślałem, bo e, zaatakowałem bez rzutek, a tych statów nie miałem wcale tak o wiele więcej, więc no trzeba było się poświęcić, niestety. Czasem się przegrywa, czasem się wygrywa, jak to mówią, nie? E, mogę do was dołączyć. Mm. No niestety, nie ma sprawy. No, słuchaj, no, niestety na razie mamy takie wymagania, a nie inne. Chyba że będziemy kogoś wyrzucać, wtedy może się będziemy e, odezw-, odzywać. Czekajcie. No.
W sumie do rana, bo no jak, jak poczeka do rana, to dlaczego by nie? Zobaczymy tylko jeszcze jego lewe, znaczy jego statystyki. E, I tak, z tego co widzę, to wpłacał po prostu na gildię sporo. Mm, tak jak ja zresztą, no ale moje statystyki już się troszeczkę wyrównują powolutku. E, no dobra, e, słuchajcie, chyba że jeszcze mogę kogoś na lidze zaatakować, ale chyba już nikogo nie mogę. O, jednak mogę, słuchajcie, ale tutaj już to mi raczej zbyt wiele nie da. O, chyba że zmienię przeciwnika. No i któryś przeciwnik da mi dziesięć. Jest! Mamy pod przeciwnika, który da nam dziesięć punktów. Tylko módlmy się, żeby to wygrać. Słuchajcie, no, no, no żebyśmy to wygrali. Ja będę naprawdę mega ucieszony i... Ojejciu, ojejciu. Straciłem minus jedenaście, zajebiście. No i została nam jedna rzutka, to sobie sprzedam za pięćset, dobra, bierzemy to z powrotem. E, no i cóż, słuchajcie. E, zapraszam was na kolejny odcineczek, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, myślę, że wam się podobało, mnie się podobało i to mega. No, pojechaliśmy, po prostu pojechaliśmy z tematem, e, ja już robię e, kolejne treningi. E, no cóż, słuchajcie, życzę wszystkim miłego dnia i trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Taksi Z R T, piona!
Didn't even get to cross.